Witamy w kolejnej części programu z serii Zbieraj z Woźniakiem. Teraz jesteśmy na skraju spalonego lasu. Odrobinę bagien, powalonych drzew i innych atrakcji, które trzeba pokonać, żeby zebrać trochę smardzów. Na skraju powinny być smardze szare i blond, w odróżnieniu od środka lasu, gdzie zwykle są greenies, czyli green morels. Zastanówmy się. O! To wygląda jak szare smardze. Grace. Żeby je ściąć, potrzebujemy jakiegoś ostrego narzędzia. Przydałby się szwajcarski scyzoryk. O! Jest jeden. Coś tu jest napisane. Proszę, misiu, jeszcze nie zgubiłem. Uwaga. Taki piękny szary smardz wymaga ścięcia i zapakowania do kosza. Kosz jeszcze pusty. Za jakieś 8 do 10 godzin może będzie 3/4. Zbierajmy dalej. Takie plantacje trafiają się raz na jakiś czas, ale ostatnio raczej zbiera się pojedyncze sztuki. W następnym odcinku pokażemy, jak zbieramy blonde morels oraz green morels. Zapraszamy również na naszą stronę z przepisami na dania z wykorzystaniem smardzów. Przepisy ze smardzów.com albo ugotuj wreszcie te niedobre smardze.pl. Do zobaczenia w następnym odcinku.